Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj na tapecie mamy renóweczkę z beczkowozem. Taka szybka akcja. Skończyć wozić. Dzisiaj aktualnie mamy 15 czerwca. Kończę wozić szambo. Wczoraj wywiozłem dwie beczki. Dzisiaj dokończę też gdzieś z beczkę. Aktualnie coś tam troszkę pokapuje, jakiś deszcz. Rozsiałem nawozy. Jakąś tonę. Zostało mi tonę gdzieś z wiosny. I teraz na drugi pokos rzuciłem trochę. Wczoraj, dzisiaj właśnie szambo. Wczoraj też właśnie szambo trochę na te rozwiezione. Na rozwiezione ten. Na rozwieziony nawóz bezpośrednio od razu dałem jeszcze szamba trochę tam szybkim biegiem, dwójką szosową na żółwiu, to tam w miarę te 7-8 na godzinę gdzieś wyszło, więc taką małą dawkę, że po prostu od razu się rozpuściło. Dzisiaj jeszcze trochę popada deszcz. Teraz aktualnie na pogodę patrzyłem, to dzisiaj coś tam trochę ma popadać, jutro mamy piątek, jutro i w sobotę, tak jak pokazuję na radarze pogodowym, to coś tam ma popadać lub popadało, w zależności kiedy ten film wyjdzie. Ile beczek wywiozłem na tą chwilę? Chyba z 4-5 beczek, to będzie szósta. Po 4000, no to 24 tysiące gdzieś, no razem z tą. To tak 2 miesiące, 3, to tak, tak średnio, no. Dużo, niedużo, tak powiem. Dużo, niedużo. Naraz. Na 17, 8, 18 stanowisk pełnych. 24 tysiące w 2 miesiące, tak? No bo jak w kwietniu woziłem, no to jakieś 2 miesiące, no. Zacząłem trawę wozić dla krów też fajnie, tam trochę mleka było więcej i tak o, wyjdę teraz pokażę co i jak. O, obornika na płycie jest. Jest towaru, jest nawalone. W szambie.
Też tak jak widać, tam ona na dnie teraz siedzi. Jest gęstego trochę. No tam gęstego jest, tam z tyłu też gęstego. Tutaj teraz aktualnie nawet mogę pokazać, że coś pada, żeby mi nikt nie powiedział, że nie pada. Malutki, leciutki, ciepło jest. No i tak o. Zaraz jeszcze wezmę mieszadło swoje. Pomieszam trochę. Moje ręczne mieszadło się sprawdza. Troszkę przyspieszyłem wybieranie. Jeszcze z dwie beczki na pewno, bo jeszcze wody muszę dopompować. Zaraz będzie pełno, już więcej niż połowa. To szybki temat teraz. 1000, wałek 1000 ustawiony i na 1000 obrotów na traktorze. No i co? Widzimy się przy rozlewaniu. Tutaj kosiłem łąkę dla krów. Tak jak widać, oddziela się pas. Rozrzuciłem też tutaj nawozy sobie wczoraj. Dzisiaj troszkę pokapało. Zaraz tutaj sobie na ten zieleńszy pasek wjadę i rozleję gnojówki. Tutaj oczywiście też wody trochę dałem. Jakieś 4 beczki wody tutaj nadałem z zestawu. No i troszkę zaczęło się zielenić, teraz troszkę popada. Zobaczymy, najwyżej znowu się dorzuci trochę wody. O, i tak szybko właśnie sobie rozlewam. 1500 na obrotów na tym, na silniku, 1000 na wałku dalej. I sobie szybciutko się rozlewa. Tam jakieś chmury z tyłu widać.
Fajnie, szybko to idzie. Można by było gęsto dać, ale tego towaru jest troszkę mało, więc dać mniej, a na większą, mniej, a szybciej. Jeszcze właśnie nawozu było tutaj dane, więc tak jakby podwójna dawka. Na tą chwilę, na ostatnim filmie z belowania mówiłem, że będę gnój woził na pewno łąkę. To jest dalej bez zmian, bo no tam 6 bel tylko wyszło z 2 hektarów, to bardzo, bardzo słabo. No i się zastanawiam, czy najpierw talerzówką to zrobić, czy od razu sobie bezpośrednio gnoju nawieść na to i zaorać. Też tam wiadomo, że nie jakoś super mega dużo, tylko tak szybkim biegiem, że przetrząsnąć tam trochę i przeorać. I już i tak to będzie tam chyba, no bo trzeba ocenić, że na następny rok coś było. Coś taką łąkę jedną mieć lepszą właśnie. Teraz sobie popaduję, więc no myślę, że w poniedziałek bym zaczął ten obornik wozić. Bo to tak dzisiaj czwartek, a może jutro, ale to też tak przeleży, zobaczymy, w jeden dzień tak się nie wyrobię, 2 dni. 2 dni to takie, że no być może, ale nie musi. To już się kończy. To już się kończy tam pomału, koniec. Możemy nawijać już nawet kółko. Bardzo szybko, ile to? 2 minuty. 2 minuty i o taka dłużyca. Fajne, długi, na długo starczyło. Ciach, koniec. No i co? I jest plan właśnie, żeby to nawieść obornikiem, zaorać i za jakieś, nie wiem, 2 tygodnie, po koniec czerwca na przykład, no jakoś koniec czerwca, żeby to zasiać. I sobie na przykład, no nie, no załóżmy, że bo tam torfowa łąka to ona Wody ma, ale już x lat, kurczę, nie odsiewane, nie dosiewane tam. No i ta trawa no zmizerniała teraz całkowicie, więc trzeba to właśnie nawieść, zaorać. Ile tam z 2 miesiące, 3 miesiące będzie rosło gdzieś, nie? Coś takiego. Jeżeli nie będzie zbyt dobrze rosło, tak mam nadzieję, że tak sobie do jesieni to porośnie i na przykład we wrześniu, kurczę, można by było tam to ściąć. Zobaczymy, no nie wiem jak długo będzie rosło. Jak długo będzie to rosło. Może szybko, może nie. Może szybko, może nie. I jeżeli nie będzie to szybko rosło, będzie wody brakowało, to tam sobie opryskiwaczem najszybciej będzie właśnie wziąć 60, opryskiwacz podczepić, zalać czystej wody, pach, wodą to spryskać i już. Więc subskrybujcie kanał, by być na bieżąco i do następnego i cześć!